Historia Joanny Szczepkowskiej to nie tylko opowieść o aktorce, lecz także o kobiecie, która odważyła się być sobą w świecie, który często wymaga milczenia. Przez lata udowadniała, że prawda i szczerość nie są luksusem, lecz obowiązkiem wobec siebie i innych. Jej głos pełen pasji i odwagi rozbrzmiewał na scenach, w mediach, ale też w sercach ludzi, którzy odnajdywali w niej lustro własnych marzeń, lęków i pragnień. Każde jej słowo, każdy gest był świadectwem wierności przekonaniom, nawet wtedy, gdy przychodziło za to zapłacić wysoką cenę. Szczepkowska nie szukała poklasku, szukała sensu, autentyczności, porozumienia między człowiekiem a światem, który coraz częściej zapomina o empatii. Dlatego dziś, patrząc na jej dorobek, trudno nie czuć podziwu i wdzięczności. Dla jej odwagi w mówieniu głośno o tym, o czym inni milczą. Dla jej nieustannego pragnienia dialogu, nawet w chwilach największych kontrowersji. Dla jej wierności sztuce, która nie służy rozrywce, lecz prawdzie. W świecie pełnym hałasu i pozorów Joanna pozostała głosem ciszy, głosem człowieka, który nie boi się myśleć inaczej. Jej życie to dowód na to, że artysta nie musi być idealny, by być wielki. Wystarczy, że jest uczciwy wobec siebie i świata. Każda rola, każdy spektakl, każdy gest na scenie był dla niej wyznaniem wiary w człowieka, w jego zdolność do przemiany i refleksji. Joanna Szczepkowska to symbol niezależności ducha, który inspiruje kolejne pokolenia do odwagi w wyrażaniu siebie. Jej historia przypomina, że siła nie polega na krzyku, lecz na cichej konsekwencji, na umiejętności pozostania sobą mimo presji i oczekiwań. To właśnie za tę siłę, za tę prawdę i za tę delikatność warto ją dziś uhonorować. Jeśli poruszyła Cię ta opowieść, jeśli czujesz, że takie historie zasługują na to, by o nich mówić głośno, zostaw like, podziel się tym filmem z innymi i zasubskrybuj nasz kanał, by nie przegapić kolejnych niezwykłych historii o ludziach, którzy zmieniają świat swoją pasją, odwagą i sercem. Gdy Joanna Szczepkowska wyszła przed teatr w Lęborku, nikt nie spodziewał się, że kilka minut rozmowy z protestującymi przejdzie do historii jako jeden z najbardziej emocjonujących momentów w polskim życiu publicznym. Aktorka, znana z odwagi i bezkompromisowości, stanęła naprzeciw tłumu zdeterminowanych demonstrantów, którzy domagali się od niej przeprosin wobec prezydenta R P. W powietrzu unosiło się napięcie, a każda wypowiedziana sylaba zdawała się dzielić zebranych jeszcze bardziej. Na twarzy Szczepkowskiej widać było spokój i determinację, lecz jej słowa uderzyły jak grom. Oświadczyła bez wahania, że nie szanuje Karola Nawrockiego, a jej stosunek do urzędu prezydenta jest kwestią zasad, nie politycznych sympatii. W tym momencie atmosfera wybuchła. Część tłumu zaczęła wznosić okrzyki, wykrzykując nazwisko Wałęsy w kontekście dawnych oskarżeń, inni próbowali zagłuszyć protestujących, broniąc prawa aktorki do wyrażania opinii.
Krzyk mieszał się z oklaskami, a w tym chaosie Szczepkowska pozostała niewzruszona, powtarzając, że nie da się zastraszyć. Wokół niej pojawiły się kamery, telefony, mikrofony. Media już w tej samej chwili transmitowały jej słowa na żywo, a nagranie zaczęło krążyć po sieci, stając się symbolem rosnącego rozłamu społecznego. Kiedy emocje sięgały zenitu, z tłumu padły pierwsze obraźliwe słowa, a niektórzy uczestnicy protestu zaczęli domagać się zakończenia występu. Organizatorzy teatru próbowali opanować sytuację, jednak napięcie rosło z każdą sekundą. Aktorka, mimo widocznego poruszenia, podjęła próbę dialogu. Mówiła o potrzebie rozmowy, o tym, że Polska potrzebuje odwagi w mówieniu prawdy, nawet jeśli jest ona niewygodna. Jej słowa, choć wyważone, brzmiały jak wyzwanie wobec tych, którzy nie chcieli słuchać. Każde zdanie stawało się coraz bardziej polityczne, coraz bardziej osobiste, jakby granica między sztuką a rzeczywistością całkowicie się zatarła. W sieci pojawiły się komentarze pełne oburzenia i zachwytu jednocześnie. Jedni pisali, że aktorka przekroczyła granicę dobrego smaku, inni widzieli w niej głos wolności i niezależności. Gazety następnego dnia publikowały nagłówki w tonie sensacji, analizując każde jej zdanie, każde spojrzenie. Zaczęto mówić o niej jako o symbolu artystycznego buntu przeciwko presji politycznej poprawności. Niektórzy komentatorzy zauważyli, że w jej słowach kryła się głęboka potrzeba autentyczności, a nie prowokacji. W tym samym czasie teatr w Lęborku znalazł się w centrum medialnego zamieszania, a bilety na spektakl zniknęły w kilka godzin. Publiczność przychodziła nie tylko na sztukę, ale by zobaczyć kobietę, która odważyła się mówić wprost. Podczas samego przedstawienia atmosfera była napięta, ale też niezwykle skupiona. Każdy gest aktorki, każde słowo wypowiedziane na scenie było odbierane jak komentarz do wydarzeń sprzed kilku dni. Po zakończeniu spektaklu owacje trwały dłużej niż zwykle, jednak obok oklasków słychać było też pojedyncze głosy sprzeciwu. Debata, która zaczęła się w Lęborku, przeniosła się do ogólnopolskich mediów. Eksperci zastanawiali się, czy artysta ma prawo do otwartego komentowania spraw politycznych, czy może powinien ograniczać się do roli twórcy. W talk showach i na forach internetowych ścierały się dwa światy. Ten, który bronił wolności słowa, i ten, który oczekiwał od znanych postaci powściągliwości i neutralności. Sama Szczepkowska w kolejnych dniach udzieliła kilku wywiadów, podkreślając, że nie żałuje swoich słów. Powiedziała, że jej celem nie było nikogo obrażać, lecz wyrazić własne przekonania i pokazać, że demokracja wymaga odwagi w mówieniu prawdy. Zdradziła też, że mimo trudnych emocji nie zamierza rezygnować z występu w Lęborku ani z dalszej działalności artystycznej. Wyznała, że była gotowa ponieść konsekwencje swoich słów, bo w jej oczach artysta, który milczy wobec niesprawiedliwości, traci sens swojego powołania. W kolejnych dniach sytuacja zaczęła nabierać nowych wymiarów. Pojawiły się głosy poparcia od innych artystów i osób publicznych, którzy uznali jej postawę za akt obywatelskiej odwagi. Jednocześnie pojawiły się też ostre krytyki ze strony polityków i części mediów konserwatywnych, oskarżających ją o brak szacunku dla głowy państwa.
Lębork stał się symbolem podzielonej Polski, w której każdy gest, nawet wypowiedź artystki, urasta do rangi politycznego manifestu. W tym wszystkim Joanna Szczepkowska pozostała wierna sobie, pewna, że to, co się wydarzyło, było konieczne, by rozpocząć szczerą rozmowę o granicach wolności, szacunku i odpowiedzialności w życiu publicznym. Droga Joanny Szczepkowskiej do sławy była pełna odwagi, wyzwań i artystycznych przełomów, które na trwałe zapisały jej nazwisko w historii polskiego teatru i kina. Wszystko zaczęło się od jej niezapomnianego występu w Teatrze Współczesnym, gdzie wcieliła się w postać młodej kobiety rozdartej między miłością a poczuciem obowiązku. To była rola, która natychmiast zwróciła uwagę krytyków i widzów. Szczepkowska potrafiła oddać emocje z taką intensywnością, że publiczność długo nie mogła opuścić sali po zakończeniu spektaklu. To właśnie tam po raz pierwszy objawił się jej wyjątkowy talent do budowania napięcia scenicznego i do przekazywania prawdy o ludzkich emocjach bez teatralnego nadmiaru. Szybko stała się jedną z najbardziej rozpoznawalnych aktorek swojego pokolenia, a jej nazwisko zaczęło pojawiać się w czołówkach recenzji teatralnych. Przełom nastąpił jednak wtedy, gdy wystąpiła w ekranizacji powieści, która w latach osiemdziesiątych była wydarzeniem kulturalnym. Jej rola w filmie przyniosła jej ogólnopolskie uznanie i otworzyła drzwi do świata wielkiego kina. Kamera kochała jej twarz, pełną wyrazu, ciepła i jednocześnie wewnętrznej siły. Szczepkowska potrafiła grać bez słów, przekazując emocje jednym spojrzeniem, jednym gestem. Zyskała reputację aktorki, która nie gra. Ona żyje każdą rolą, oddycha razem z postacią, przenosi jej dramat w głąb serc widzów. Wkrótce zaczęły pojawiać się propozycje z największych teatrów i wytwórni filmowych, a każda kolejna produkcja z jej udziałem stawała się wydarzeniem artystycznym. Jednak to jej słynne wystąpienie w telewizji, gdy w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku publicznie ogłosiła koniec komunizmu w Polsce, uczyniło z niej nie tylko artystkę, lecz również symbol odwagi i niezależnego myślenia. Jej słowa wypowiedziane na wizji były niczym iskra, która zapaliła emocje milionów Polaków. Od tego dnia nazwisko Szczepkowskiej przestało kojarzyć się wyłącznie z teatrem. Stało się częścią historii kraju. Jej głos, spokojny, ale stanowczy, niósł w sobie nadzieję i wiarę w zmianę. W tamtej chwili stała się kimś więcej niż aktorką. Stała się głosem pokolenia, które przez lata czekało na prawdę. Po tej chwili nic już nie było takie samo. Artystka została zaproszona do międzynarodowych festiwali, gdzie jej słowa cytowano jako przykład artystycznego zaangażowania w sprawy społeczne. Zaczęła tworzyć własne spektakle, często kontrowersyjne, głęboko osobiste, poruszające tematy wolności, odpowiedzialności i samotności. W jednym z najbardziej znanych monodramów opowiadała o granicy między prywatnym a publicznym życiem artysty. Publiczność chłonęła każde słowo, czując, że mówi do nich ktoś, kto naprawdę rozumie ciężar sławy i cenę odwagi. Krytycy określali jej twórczość jako połączenie poezji i realizmu, delikatności i siły. Jej przedstawienia przyciągały nie tylko miłośników teatru, ale też ludzi, którzy szukali w sztuce prawdy o sobie.
Szczepkowska zaczęła reżyserować własne projekty, eksperymentować z formą, łączyć słowo z ruchem, obraz z ciszą. Każdy jej spektakl był podróżą w głąb ludzkich emocji, rozmową o granicach wolności artysty. Widzowie, którzy przychodzili na jej występy, często wychodzili w milczeniu, poruszeni, zamyśleni, jakby przez chwilę dotknęli czegoś, co trudno nazwać, ale łatwo poczuć. W świecie pełnym powierzchowności jej sztuka była przystanią szczerości. Największym sukcesem scenicznym okazał się spektakl, w którym połączyła elementy autobiograficzne z uniwersalną opowieścią o kobietach walczących o swoje miejsce w świecie sztuki. Przedstawienie to zdobyło uznanie na festiwalach teatralnych i zostało okrzyknięte jednym z najważniejszych głosów kobiecego teatru w Polsce. Szczepkowska udowodniła, że potrafi mówić nie tylko o emocjach, ale też o mechanizmach społecznych, które wpływają na życie artystów. Jej kreacje zawsze były pełne subtelności, ale też odwagi. Potrafiła zburzyć schematy i postawić widza w sytuacji, w której musi sam odpowiedzieć sobie na pytanie o granice moralności i prawdy. Choć wielokrotnie spotykała się z krytyką, nigdy nie wycofała się ze swoich przekonań. W każdym występie, w każdym słowie, które wypowiadała na scenie, czuło się, że sztuka jest dla niej formą życia, a nie tylko zawodem. To właśnie ta autentyczność sprawiła, że Joanna Szczepkowska stała się jedną z najważniejszych postaci polskiego teatru współczesnego, artystką, która potrafiła połączyć wrażliwość z siłą, kontemplację z odwagą, a prywatność z odpowiedzialnością za słowo. Joanna Szczepkowska przyszła na świat w rodzinie, w której sztuka i literatura były obecne od zawsze, lecz dzieciństwo nie należało do łatwych. Dorastała w cieniu powojennej Warszawy w czasach, gdy miasto dopiero podnosiło się z ruin, a codzienność naznaczona była brakiem i niepewnością. Jej ojciec, znany pisarz, żył między światem literatury a rzeczywistością, która nie zawsze pozwalała mu rozwijać skrzydła. Matka zaś była kobietą wrażliwą i wymagającą, pragnącą, by córka od najmłodszych lat rozumiała wartość słowa i piękna. W domu panowała atmosfera pełna emocji, rozmów o książkach, o sensie życia, o odpowiedzialności artysty, ale także o przetrwaniu w kraju, który dopiero odbudowywał swoje marzenia. Mała Joanna często siedziała w kącie pokoju, słuchając głosów dorosłych, nie rozumiejąc jeszcze wszystkiego, lecz czując, że słowa mają moc, że potrafią ranić i leczyć jednocześnie. Już wtedy zaczęła pisać krótkie wiersze i rysować twarze ludzi, których spotykała na ulicy, próbując w nich odczytać emocje, które sama bała się nazwać. Jej dzieciństwo było pełne ciepła rodzinnego, ale i napięć, jakie rodziły się między artystyczną pasją rodziców a codzienną walką o byt. Często brakowało pieniędzy, a mimo to w ich mieszkaniu zawsze znajdowało się miejsce dla przyjaciół, aktorów, poetów i malarzy. To właśnie tam, wśród dymu papierosowego i zapachu herbaty, Joanna chłonęła dźwięk rozmów, ton głosu, spojrzenia, które mówiły więcej niż słowa. W szkole nie należała do dzieci przebojowych, raczej obserwowała, słuchała, zapamiętywała. Miała w sobie pewną melancholię, którą nauczyciele mylili z nieśmiałością, ale to była już wtedy ta sama refleksyjność, która później uczyniła z niej aktorkę o niezwykłej głębi.
Każdy dzień wypełniała nauką, lekturą i marzeniami o scenie, choć jeszcze nie wiedziała, że to właśnie teatr stanie się jej światem. Często powtarzała, że jej dzieciństwo to była szkoła emocji, w której zamiast ocen były wzruszenia i rozczarowania. Lubiła samotność, długie spacery po ulicach Warszawy, gdzie obserwowała ludzi, ich gesty i spojrzenia. W tych chwilach rodziło się w niej poczucie, że świat jest pełen historii, które tylko czekają, by ktoś je opowiedział. W wieku nastoletnim zaczęła odkrywać w sobie potrzebę ekspresji, występując w szkolnych przedstawieniach, gdzie zaskakiwała nauczycieli naturalnością i siłą głosu. To był moment, w którym zrozumiała, że scena może być schronieniem przed chaosem życia. W domu panowała surowa dyscyplina intelektualna. Ojciec uczył ją myśleć, matka wymagała, by każde słowo było przemyślane. Bywały dni, gdy Joanna płakała po cichu, czując, że nigdy nie sprosta ich oczekiwaniom, ale to właśnie te momenty hartowały jej charakter. Gdy inni rówieśnicy marzyli o beztrosce, ona marzyła o prawdzie, o tym, by pewnego dnia móc powiedzieć coś ważnego na głos, tak by świat jej wysłuchał. Kiedy w wieku kilkunastu lat po raz pierwszy przekroczyła próg teatru, poczuła, że to miejsce mówi jej językiem, zapach kurtyny, skrzypienie podłogi, światło reflektorów, wszystko wydawało się żywe, prawdziwe. To tam odnalazła spokój, którego brakowało jej w domu pełnym artystycznych sporów i napięć. W tych pierwszych latach młodości zaczęła rozumieć, że talent nie jest darem, ale ciężarem, który trzeba dźwigać z pokorą. Każda porażka uczyła ją siły, każda krytyka motywowała, by być lepszą. Jej wczesne doświadczenia ukształtowały ją jako człowieka wrażliwego, ale też odpornego. Wiedziała, że jeśli chce iść swoją drogą, musi liczyć tylko na siebie. Wspominała po latach, że to właśnie trudne dzieciństwo, pełne sprzeczności, nauczyło ją empatii i zrozumienia dla ludzkich słabości. To ono sprawiło, że potrafiła w swoich rolach przekazać prawdę o człowieku. Prawdę nieupiększoną, ale głęboko ludzką. Życie prywatne Joanny Szczepkowskiej zawsze budziło ciekawość, bo choć była osobą publiczną, przez lata broniła swojej prywatności z niezwykłą determinacją. Jej dom był azylem, miejscem, w którym mogła odetchnąć od blasku reflektorów i medialnych napięć. Mieszkała w Warszawie, w kamienicy pełnej światła i książek, gdzie każde pomieszczenie nosiło ślady jej pasji i wspomnień. Na ścianach wisiały obrazy przyjaciół malarzy, na półkach leżały tomy poezji i rękopisy, nad którymi pracowała po nocach. W kuchni zawsze pachniało herbatą i farbą olejną, bo aktorka często malowała w chwilach ciszy, traktując to jako sposób na uwolnienie emocji po intensywnych dniach pracy. Zawsze powtarzała, że dom to miejsce, w którym człowiek może być prawdziwy, bez masek i ról. To właśnie tam spędzała czas z córkami Marią i Hanną, które podobnie jak ona od najmłodszych lat wzrastały w atmosferze sztuki i refleksji.
Ich więź była szczególna, pełna szczerości i wzajemnego wsparcia, ale także trudnych rozmów o życiu, o cenie, jaką płaci się za niezależność. Joanna nigdy nie ukrywała, że samotne macierzyństwo nie było łatwe, lecz dawało jej poczucie siły. Była matką wymagającą, ale pełną ciepła, uczącą swoje dzieci, że prawda jest ważniejsza niż wygoda, a odwaga cenniejsza niż popularność. Wspólnie spędzane chwile w jej domu przy warszawskim skwerze miały w sobie coś intymnego i zwyczajnego zarazem. Często wieczorami siadały razem przy stole, słuchały muzyki klasycznej, czytały wiersze, rozmawiały o tym, co wydarzyło się w teatrze lub w świecie polityki. Dla Joanny życie rodzinne zawsze było przeciwwagą dla chaosu scenicznego świata, w którym wszystko zmieniało się z dnia na dzień. Kiedy córki dorastały, ona coraz częściej powtarzała, że to one są jej największym dziełem, że w nich widzi ciągłość wszystkiego, co w niej najprawdziwsze. Choć przez lata media próbowały doszukiwać się sensacji w jej relacjach uczuciowych, Szczepkowska konsekwentnie odmawiała komentowania życia miłosnego. Jej związek z Mirosławem Konarowskim, również aktorem, był jednym z tych, które w oczach opinii publicznej wydawały się idealne. Poznali się w teatrze, a połączyła ich wspólna pasja i zrozumienie dla świata sztuki. Ich relacja pełna była wzlotów i upadków, ale zawsze oparta na wzajemnym szacunku. Po latach, kiedy każde z nich poszło własną drogą, Joanna zachowała o nim dobre wspomnienia, mówiąc, że był to człowiek, który nauczył ją, jak ważne jest słuchanie drugiego człowieka. Z czasem jej dom stał się miejscem spotkań artystów, poetów i młodych ludzi szukających inspiracji. Nieraz organizowała tam kameralne wieczory, podczas których czytano wiersze i rozmawiano o życiu, sztuce i wolności. W tych chwilach jej mieszkanie zamieniało się w przestrzeń ciepła i refleksji, pełną śmiechu i wzruszeń. Choć z zewnątrz jej życie mogło wydawać się spokojne, w środku często toczyła walkę z samotnością i poczuciem niezrozumienia. Sława, która dawała jej uznanie, odbierała jej czasami spokój. Dlatego tak bardzo ceniła chwile spędzane w ciszy wśród drzew i książek. Lubiła siadać przy oknie z filiżanką kawy i patrzeć na miasto, które z każdą porą dnia zmieniało kolory. W takich momentach pisała listy, szkice, wspomnienia, które później przeradzały się w eseje lub monologi teatralne. Miała niezwykły dar obserwacji, potrafiła dostrzec piękno w codzienności, w drobnych gestach i niedoskonałościach ludzi. Jej wnętrze było odbiciem jej duszy, pełne kontrastów, łączące w sobie chaos i harmonię, surowość i delikatność. Każdy, kto przekraczał próg jej mieszkania, czuł, że to nie tylko dom, ale także teatr emocji, przestrzeń, w której każdy przedmiot ma swoją historię. Joanna zawsze mówiła, że prawdziwe życie zaczyna się wtedy, gdy gasną światła sceny, gdy zostaje cisza, a człowiek musi spojrzeć w lustro i zapytać siebie, kim naprawdę jest. Właśnie w tej ciszy, wśród wspomnień i miłości do bliskich, odnajdywała równowagę i sens. Historia Joanny Szczepkowskiej to nie tylko opowieść o aktorce, lecz także o kobiecie, która odważyła się być sobą w świecie, który często wymaga milczenia.
Przez lata udowadniała, że prawda i szczerość nie są luksusem, lecz obowiązkiem wobec siebie i innych. Jej głos, pełen pasji i odwagi, rozbrzmiewał na scenach, w mediach, ale też w sercach ludzi, którzy odnajdywali w niej lustro własnych marzeń, lęków i pragnień. Każde jej słowo, każdy gest był świadectwem wierności przekonaniom, nawet wtedy, gdy przychodziło za to zapłacić wysoką cenę. Szczepkowska nie szukała poklasku, szukała sensu, autentyczności, porozumienia między człowiekiem a światem, który coraz częściej zapomina o empatii. Dlatego dziś, patrząc na jej dorobek, trudno nie czuć podziwu i wdzięczności. Dla jej odwagi w mówieniu głośno o tym, o czym inni milczą. Dla jej nieustannego pragnienia dialogu, nawet w chwilach największych kontrowersji. Dla jej wierności sztuce, która nie służy rozrywce, lecz prawdzie. W świecie pełnym hałasu i pozorów Joanna pozostała głosem ciszy, głosem człowieka, który nie boi się myśleć inaczej. Jej życie to dowód na to, że artysta nie musi być idealny, by być wielki. Wystarczy, że jest uczciwy wobec siebie i świata. Każda rola, każdy spektakl, każdy gest na scenie był dla niej wyznaniem wiary w człowieka, w jego zdolność do przemiany i refleksji. Joanna Szczepkowska to symbol niezależności ducha, który inspiruje kolejne pokolenia do odwagi w wyrażaniu siebie. Jej historia przypomina, że siła nie polega na krzyku, lecz na cichej konsekwencji, na umiejętności pozostania sobą mimo presji i oczekiwań. To właśnie za tę siłę, za tę prawdę i za tę delikatność warto ją dziś uhonorować. Jeśli poruszyła cię ta opowieść, jeśli czujesz, że takie historie zasługują na to, by o nich mówić głośno, zostaw like, podziel się tym filmem z innymi i zasubskrybuj nasz kanał, by nie przegapić kolejnych niezwykłych historii o ludziach, którzy zmieniają świat swoją pasją, odwagą i sercem.